Captain Marvel. The Annihilator. You took everything from me.
1. Film powstał jako bezpośrednia kontynuacja trzech różnych historii, co wymagało precyzyjnego zszycia fabuły. Reżyserka Nia DaCosta musiała połączyć wątki z Kapitan Marvel, serialu Mrs. Marvel oraz wandavision. Każda z bohaterek była pisana innym tonem i miała inną dynamikę emocjonalną, więc scenariusz kilkukrotnie przepisywano, by ich relacje nie wyglądały jak trzy osobne filmy. Dopiero po miesiącach testów zdecydowano, że historią przewodnią będzie rozwój Mrs. Marvel jako fanki, która nagle staje się partnerką swojej idolki. 2. Sceny zamiany miejsc były jednymi z najtrudniejszych efektów fizycznych w ostatnich latach MCU. Zanim efekty cyfrowe dopełniły te ujęcia, aktorki musiały grać na planie z precyzyjnie ustawionymi markerami i wykonywać konkretne sekwencje ruchów, które później zderzano ze sobą w montażu. Każda zmiana była choreografią stworzoną tak, jak układ taneczny. Musiała trwać dokładnie określoną liczbą sekund, żeby efekt wizualny wyglądał płynnie. Ekipa opowiadała, że jedna krótka scena mogła wymagać kilkudziesięciu prób i kilku godzin kręcenia. 3. Iman Vellani stworzyła na planie własny przewodnik po ciągłości MCU. Aktorka znana jako największa fanka Marvela wśród obsady prowadziła notatnik, w którym zapisywała wszystkie zasady dotyczące mocy bohaterek, powiązań między filmami i detali, które mogą mieć znaczenie dla widza. Często poprawiała nawet członków ekipy, gdy coś nie zgadzało się z wcześniejszymi produkcjami. Nia DaCosta żartowała, że w razie problemów z kanonem najpierw pytała Iman, a później dopiero producentów. 4. Duża część scen walki została nakręcona z wykorzystaniem praktycznych efektów świetlnych. Zamiast polegać wyłącznie na komputerowych błyskach, operatorzy używali mocnych paneli LED, które rozświetlały twarze aktorek zgodnie z kolorem ich mocy. Dzięki temu światło odbija się naturalnie na skórze i elementach stroju, a efekty CGI miały bardziej realistyczną bazę. Twórcy podkreślali, że dzięki temu dynamiczne ujęcia wyglądają mniej plastikowo. 5. Plan The Marvels był jednym z najbardziej zamkniętych w MCU. Wiele scen kręcono w odizolowanych halach, by uniknąć przecieków. Zespół miał świadomość, że film łączy trzy bardzo popularne bohaterki, więc każde zdjęcie z planu mogło wywołać falę spoilerów. Dlatego budowano kompletne, pełnowymiarowe scenografie w halach, nawet gdy normalnie można by posłużyć się ekranami LED. Tajność była tak duża, że część ekipy dowiadywała się o cameo lub zmianach fabularnych dopiero w dniu zdjęć.
And now I'm returning the favor.